Przyszedł czas na chmielenie. Ja mam taki patencik, jeżeli chodzi o dochmielenie, czyli używamy Hop Spidera, dlatego żeby ograniczyć osad, który nie ukrywam, że w temacie worka BIAB on się tworzy. Wyliczona ilość marynki, 45 minut i gotujemy. Jak widzicie, nic skomplikowanego, krótko mówiąc, piwo zostało nachmielone na goryczkę, a potem pod koniec gotowania nachmielimy na smak i na aromat. To już czas, kiedy możemy wystąpić bez fartucha. W końcu kończymy gotowanie. Piwo zachmielone po raz ostatni na 7. minucie. Pojemność około 22 litrów na końcu gotowania. Stałego osadu będzie ze 4, więc myślę, że akurat do kega, do fermentora te 18 się powinno nazbierać. Za 15 11, czyli przypomnę, od godziny 8 rano podgrzewanie wody, pół do dziewiątej zasyp, bez wysładzania, koniec za 15 11, czyli mamy 8, 9, 10, 45, niecałe 3 godziny, a mogło być trochę szybciej, ale tutaj miałem coś do zrobienia, jak mówiłem. Czyli jak najbardziej metoda workiem sprawdza się. Sprawdzimy jeszcze przy okazji balling pod koniec gotowania. Zrobimy to najpierw mieszając zawartość gotującej się brzeczki. No i tak trochę w sposób nieprofesjonalny nalejemy sobie tego, co najlepsze, na szkiełko refraktometru. No i mamy 12 stopni Brix, 12,2, jak mam być takim aptekarzem, a pewnie mam być. Jest to powyżej założeń. Założenie było 10, 10,5. Mamy 12 i to już tak naprawdę nie wiem, jak to jest, ale czasami to samo rośnie. Jest 12,5. No to załóżmy, że około 12, 12,5 Brixów. Tutaj nie ma wielkiego rozjazdu, więc podejrzewam, że 12 BLG piwa będzie. Zobaczymy jeszcze, jak będzie z litrażem. Bo to jest też bardzo ważne, jeśli chodzi o samą wydajność tego piwa. Przyszedł czas na to, żeby założyć chłodnicę do piwa. Ona ma się w tym momencie może nie wyczyścić, ale wysterylizować.
Bo wyczyszczona to ona powinna być, przypomnę. A więc tak, żeby nie stłuc termometru, chmiel wrzucimy do środka. O, tak, pozwolimy się jej przyzwyczaić do tej wysokiej temperatury. Chłodnica samorobna na początkach <laughs> warzenia w browarze Gdynia była zajawka, jak taką chłodnicę wykonać. To było w czasach, kiedy takie chłodnice były bardzo drogie, nie schodziły poniżej 300 zł. No to znalazłem sobie sklep, który oferuje instalację gazową do samochodów. Rurka miedziana Fi 8, wewnętrzna średnica, ona się idealnie przez cały czas, nie chce się zepsuć, chce żyć, nie chce się jakby zniszczyć. Kiedyś miałem zajawkę, żeby zrobić już taką nowszą, ładniejszą, albo po prostu żeby kupić, oby nie karbowaną, pamiętajcie, bo zdarzają się oferty z chłodnicą karbowaną, a wiecie to, że wyczyszczenie takiej chłodnicy graniczy z cudem. Czyli kupujemy płaską, taką, żeby powierzchnia nie była karbowana. Myślę, że czas jest całkiem spoko, prawda? Czas końca warzenia, jeszcze 20 minut schładzania, no i zaszczepienie drożdżami. Przyznam się, że tutaj nie mam suchych drożdży. A właściwie mam i nie mam. To są drożdże, które polecam do tego piwa. Tak wygląda, no, już prawie miesięczna gęstwa. Ona jest wyjęta z lodówki, żeby budziła się, żeby przyzwyczajała się do pracy, do ocieplenia globalnego. Pachnie właściwie, nie ma tutaj żadnych objawów skażenia. Przypomnę, że tej brzeczki tutaj nie będę zlewał tego ciemnego płynu. To poleci do, a właściwie tu to postawię, do zlewu. Te drożdże były wykorzystane przy pierwszym piwie jabłoni, czyli one już mają sobie delikatną wędzonkę, która zmiesza się, nie ma co ukrywać, z kolejną, na przemian torfowo-gruszkową, więc co z tego wyjdzie, sam jestem ciekawy. No przy tym balingu powinny te wszystkie rzeczy być wyczuwalne. Chmielenie na granicy 35 IBU, więc tutaj nie powinno być nic przegiętego.
7 minut do końca. Ja jeszcze zanurzę tą chłodnicę. 100 stopni prawie. 98. No wiem, że to gotowanie jest uzależnione od wysokości, na której się człowiek znajduje. Ja się znajduję na wysokości niby nad morzem. Gdynia, ale jednak 142 metry nad poziomem morza. To już jest coś. Inaczej pewnie by gotowało się na Żuławach, gdzie jest depresja. No i to właściwie tyle, co można tutaj powiedzieć. Ja przypomnę, że wszystkie surowce są w sklepie centrumpiwowarstwa.pl, że na hasło Browar Gdynia macie 10% rabatu, który nie sumuje się z innymi rabatami na cały koszyk zakupowy, czyli na słody, na sprzęt, na chociażby lodówkę fermentacyjną, o której była mowa. Ona będzie też wykorzystana do fermentacji tego piwa na zasadzie mrożonych wkładów. Zejdziemy do, myślę, 18, 15 może stopni, o 15. Zaczniemy fermentację. Pod koniec 10-dniowego okresu fermentacji podwyższymy temperaturę do 18 stopni. No a potem znowu zejdziemy do leżaka do 13 gdzieś tak stopni, po czym wleję to piwo do kega, nagazuję, no i zawiozę na kamionkę. Dobra, ja myślę, że generalnie tutaj nie będę smucił, nie będę wam przedłużał tego tematu, pokazywał, jak się to chłodzi i tak dalej, to już było pokazywane. Piwo wygaszę za 5 minut, dźwignę to do łazienki, puszczę tutaj zimną wodę tym szarym końcówką, takie zmyślne do pralki zamontowałem, końcóweczka. Także tu jest pobór wody, a odbiór tym do zlewu, albo gdzieś tam. Taka chłodnica w ciągu 20 minut, potrafi schłodzić piwo do 20 stopni. Raz się zapomniałem i nawet zeszło do temperatury takiej kranowej. Okazuje się, że miałem 16 stopni w kranie. Na zimnej wodzie. Zatem połączymy się, jak będziemy zaszczepiać brzeczkę, czyli brzeczka już będzie wychłodzona do 20 stopni. No i te drożdże wlejemy do gotowego piwa. Jeszcze sprawdzimy, ile tego piwa tak naprawdę zostało, bo zobaczcie, cały czas paruje. Liczę na to, że... A zresztą liczę, zaraz policzymy starym, dobrym wzorem. Zmierzę wysokość słupa wody, a ona wynosi 17 cm. No to przy Was na szybkiego.
Liczymy tak. 3,14 razy, jak to cofnąć? 3,14 razy R kwadrat tego garka, czyli 400. To się równa 1256. Nie, coś pomyliłem teraz. No pewnie. 3,14, dawno nie liczyłem. Razy R kwadrat, czyli razy 400, razy wysokość słupa wody, o tym zapomniałem, 17, to jest 21 352, ale nie przejmujcie się, bo ten wynik dzielimy przez 1000. No to wychodzi nam 21 litrów i 35, czyli 21 załóżmy i pół, albo 21 zaokrąglając po prostu, 21 litrów, no to styknie. 18 potrzebuję, a więc 3 litry, niecałe 3,5 litra w osadzie jest do osiągnięcia. No. Przy 12 briksach myślę, że w 12,5 briksach, czyli około 12 BLG, myślę, że wydajność całkiem spoko, zaraz się okaże, czyli w normie, no spoko, nie jest jakaś super wydajność, ale te 77 z przodu jest. Potrzymam was jeszcze te 2 minutki, żebyśmy oficjalnie to skończyli. Temperatura cały czas taka sama, około 97 stopni. Ja myślę, że już chyba powoli... Właśnie nie wiem, czy ten chmiel wyjąć. Nie, nie wyjmę go. Zobaczymy, jaki to będzie miało wpływ. Jak mówię, piwo było bardziej zacierane na słodko, więc stąd tak decyzja o tym, żeby tego chmielu nie wyjmować, bo oczekuję jakiejś kontry. W aromacie myślę, że ten torf da swój efekt. Być może grusza będzie wyczuwalna, ale myślę, że bardziej w smaku niż w aromacie. No więc piwo było zacierane na 68 stopni, zakładane było 65, ale tego nie było, więc będzie bardziej słodkie niż, czyli mniej alkoholu będzie miało i bardziej słodkie od założeń. I tą słodycz trzeba czymś skontrować, żeby nie było za słodkie. Stąd trochę podwyższone IBU, trochę więcej dosypane chmielu. Przypomnę, marynka na goryczkę, Hallertauer Mittelfrüh i Fuggles na koniec, na aromat. Powinno być wszystko ok. Godzina 11, koniec. Czyli od 8 godziny, 8, 9, 10, 11. 3 godziny. Coś mi coś wcześniej pomyliło. 9, 10, 11. 3 godziny trwało wszystko. No, jeszcze oczywiście wysładzanie, ale no 3 godziny cały komplet do wygaśnięcia garów od zapalenia, wygaśnięcia płomienia, od zapalenia do wygaśnięcia płomienia, 3 godziny.
11. Co ty myślicie? Chyba dobry czas. Oficjalnie wyłączam gaz. To tyle. Niosę piwo do wystudzenia. To też jest ciężki temat, powiem wam. Zanieść takie coś. No. Trzeba będzie fartuch ubrać. No. Bo się uwalę. Ja właściwie po prostu nie chcę się uwalić. Dlatego ubiorę ten fartuch. Fartuch, który pamięta Birofilię 2012 rok. To wtedy, kiedy ludzie rzucali kamieniami w dinozaury. Mniej więcej. Ona jeszcze odbywała się w Żywcu. Daleko od Gdyni. Oj, daleko. Dobra, idziemy.